Oh, Ophelia, you've been on my mind, girl, since the flood.
Lecz śmierć już wyczepiła się w niego swoimi długimi pazurami. Żołnierz popatrzył na mnie wyciągniętą ręką, a jego wargi wyszeptały błagalnie. Jeśli mu nie pomogę, umrze. Przywarłam do ziemi, żeby nie stać się celem i podczołgałam się do żołnierza. Trzymaj się! Mój głos rozpłynął się, utonął w hałasie, pozostając niesłyszalnym. Lecz żołnierz dostrzegł, że się zbliżam i w jego oczach pojawiła się nadzieja. Kochani, tutaj mam problem z nagrywaniem, bo y, teraz będzie dużo Sekret Niebios odcinków, ale większość jest bez głosu. No bo po prostu nie byłam jakby przez tą zmianę telefonu nie byłam w stanie go dodawać dla Was. Ukrwawione, drżące palce wyczepiły się w moją dłoń. No już! Wyrywam. Udało mi się dosięgnąć do tego osłonu. Uratowałaś żołnierza. Ból i stres sprawiły, że gdy tylko znalazł się w bezpiecznym miejscu, opuściły go siły i ale przeżył. Wojna trwała. Nie miałam ochoty uczestniczyć w działaniach wojennych, ale to było to, o czym mówił Herald. Nie możesz nie być częścią tego wszystkiego. Właśnie to starał się nam wytłumaczyć Herald. Wojna wyciągnie cię w tę grę, a ty już staniesz się jej jeńcem. No cóż, tak chyba miało być z tego, co widzę tutaj. Dlatego trzeba było nauczyć się jego praw i zanim się połknie. Eksplozja, strzelanina, ucieczka, barykada okazała się gdzieś daleko za mną. Droga anioła. Biegałam przed siebie, jak najniżej, pochylając się ku ziemi, miotając się na różne strony, by unikając trafienia. Wszystkie ogólnie, kochani, rzeczy, które miałam zrobić, stosunki, wszystkie robiłam tak, jak było. Nawet poznałam, że Fyr jest człowiekiem. Tutaj mamy aniołka, cały czas nieczysty aniołek jest. Co chwilę atakowali mnie żołnierze, nie robiłam uniki, nie kontrolowałam, broniłam się tylko. To nie moja wina, ludzie nie powinni ginąć z mojej ręki. Nie odzywała się we mnie chęć niesienia śmierci. Nie słyszałam natrętnego demonicznego szeptu, napawającego przepuszczeniem sobie wodzy. Chciałam od, do, od, do, o, po, po prostu, żeby to szybko się jak najszybciej skończyło, lecz czas nagle zwolnił. Spojrzeniem nieśmiertelnego dostrzegłam przed siebie kulę lecącą wprost na mnie. Zamarłam, jak zaczarowana, z jakiegoś powodu nawet nie próbując się ratować. Lecz ktoś złapał mnie za rękę i szarpnął w bok. <gasps> Ojej! Kula ominęła mnie. W taki sposób długo nie pożyjesz na wojnie. <gasps> Lucy! Oh my god, tej sceny nie było, to chyba tylko na Path of Angel. Zaatakował go żołnierz i stracił życie z ręki Lucyfera. Demon spokojnie wytarł zakrwawione ręce i spojrzał na mnie ze zdumieniem. Sądzisz, że można wygrać wojnę, broniąc się tylko?
Proponujesz zostawić za sobą ścieżkę trupów? Aniołki zawsze lubiły zwalniać mokrą robotę na demony. Kule świstały wokół nas, ale żadna nie trafiła. Nikt na nas niczego nie zwala. Broń Lucyfera podskoczyło mu, pod, podskoczyło mu w rękach, wrzucając z siebie długą serię. Demon strzelał do wszystkich, którzy próbowali do nas podejść. O mój Boże, tak, ona jest moja, nie zbliżajcie się do mnie. Oh my god, this is a pathos and romantic, seriously. Ktoś powinien to zrobić. Zatrzymał się, żeby zmienić amputację. Pusty nadgarstek upadł nam pod nogi. Czasem nie zabić to bardziej okrutne niż odebrać życie. Jeśli, jeśli już być aniołem, to mądrym, a nie tchórzliwym. Ej, bez takich. Lucyfer uniósł broń i ruszył naprzód w centrum piekła. On tu się normalnie czuje jak jakiś Bóg. A ja biegłam, nie patrząc dokąd ani kto jest obok mnie. Żołnierze padli, już się nie podnosili. Ktoś złapał mnie za nogę. Na ziemi leżał żołnierz. Jego wyschnięte wargi wyszeptały wody. Potrzebuję pomocy. Obejrzałam go, ale on, on nie, nie przeżyje. Rana w jego brzuchu nie dawała najmniejszych szans. Choć żołnierz wciąż czekał się życia, rozpaczliwie po zwierzęcemu. Chciał żyć. O szefu, jak on chciał żyć. Skuliłam się, ale ryzyko stało się niewielkie, mniejsze. Wydawało się, że powietrze było pełne kul. Co zrobić? Zaciągnąć go w ukrycie? On i tak umrze. O, chyba tutaj powinno się zrobić, że on i tak umrze. Postanowiłam nie ryzykować własnym życiem. Żołnierz i tak jest już jedyną nogą w grobie. On i tak umrze. Przestąpiłam przez niego, odskoczyłam na bok, schroniłam się za osłoną. Wojna była okrutna. Aaaa! Wydostało się ten ból kończy się bez końca. Niemal zapomniałam, że to tylko lekcja, że mój dom jest nie tutaj, na ziemi, a ciało żołnierza nie jest moim, lecz niebawem wszystko zaczęło ciemnieć i rozpływać się. Ocknęłam się w wirze. W głowie mi się kręciło, a ciało drżało. Wielu uczniów jak ja rozglądało się nerwowo, spoglądając na zmęczonych i z lekka wystraszonych. Witajcie w domu. Wróćmy do klasy. Ledwie powtórzył słyszalnie. Nie patrzyłam nawet dokąd idę. Mój wzrok był skoncentrowany na butach nauczyciela. Herald usiadł na miejscu, położył nogi na stole i rozejrzał się po gabinecie. Cóż, obserwowałem każdego z was i powiem tak. Wypowiedział wiele uwag, zanim doszedł do mnie. A jeśli chodzi o ciebie, Wiki, zrobiłaś wszystko jak należało. No i właśnie to chciałam usłyszeć. Pierwszy żołnierz naprawdę potrzebował pomocy. Udzieliłaś mu jej, drugi był już skazany. Czego nas to uczy?
Czasem nie warto się poświęcać. Głupi altruizm nie przyniesie nam zwycięstwa, ale bez, be, bez pomocy, kiedy jest niezbędna, daleko nie zajdziemy. Bardzo ważne jest podejmowanie właściwych decyzji, kiedy wydaje się, że wokół nam panuje szaleństwo. Są jeszcze jakieś pytania? Austi podniosła rękę. Tak? Dziś nie dali nam nic do jedzenia. Nie ma już zapasów żywności. Aj, kochani, this is my wina, because po prostu zrobiłam coś takiego, że popieram totalnie Malbonte i nie, i nie powiedziałam o planach tego, że jakby żywność nam zabrali, a ja tutaj chciałam po prostu zmienić wybory i wiecie, się bardzo z Malbonte zbliżyć, tylko nie wiem, jak to będzie ze mną i z Luckiem jeszcze. Boję się trochę. Uczniowie zaszemrali, potwierdzając, że problem istnieje. Nie, wiecie przecież, że mamy teraz problemy z zaopatrzeniem. Niemniej znaleźliśmy rozwiązanie, trzeba uzbroić się w cierpliwość. Przede mną siedział Aster. Kołysał się na krześle ze znudzeniem, przysłuchując się rozmowie. Jego usta rozciągnęły się w uśmieszku, jak gdyby wiedział więcej niż inni. Trochę tak jakby to on był jednym z tych wspólników. Uznał moje spojrzenie za zaproszenie do rozmowy. Zabawne. Niedługo zacznie się wojna, a oni martwią się o smakołyki, bez których i tak zdołają przeżyć. Bez jedzenia robimy się słabsi. Zupełnie jak siła mogła nam pomóc. Herald wstał zza biurka. Na tym koniec, jesteście wolni. Zabrał książki i wyszedł z gabinetu. Usiadłam na kamieniu resztę altany. Re, resztce altany. W ogóle w szkole dużo było resztek. Resztki wspomnień, resztki nadziei, bólu. W ogóle ta szkoła tak się zmieniła. Było tutaj tak beautiful. Bólu, który przypominał o sobie jak dawno wyrwany ząb. Kości się zrosły, rany go zagoiły, ale wciąż jeszcze bolało. Czułam w sobie siłę, która mnie rozpierała. Moc, którą przypadkiem otrzymałam od Malbonte. <clears throat> Jak mówiłam, Wiki będzie miała <clears throat> właśnie, to będzie jej siła, przejmowanie energii Malbonte. Nerwowo zacisnęłam palce, tarłam skórę, aż zaczerwieniła. Próbowałam zmusić się do tego, by wstać i zacząć trening, lecz strach przed tą niezdaną siłą napełnił mnie niecierpliwością. Ty to zrobiłaś. Co zrobiłam? Uwolniłaś mnie. Kochani, tu macie ten fragment właśnie z człowiekiem, którym jest. Rozejrzałam się ostrożnie, jakby wszyscy mogli słyszeć moje myśli. Nie rozmawialiśmy od tamtej pory z Fyrem, z Loyem, jak człowiek z człowiekiem. Może porozmawiać z nim, poćwiczy i z nim poćwiczyć, poćwiczę z Loyem, poćwiczę z kimś innym, chcę poćwiczyć sama. Ogólnie to <clears throat> poćwiczyłabym sobie z Luckiem, no bo z Luckiem, jak wiadomo, mam bardzo, bardzo jestem zakochana i w ogóle, ale jestem ciekawa, jak ta scena z Loyem wygląda, bo po prostu nie miałam z nim żadnych jeszcze scen i dzięki zajmowaniu się Fyrem wszystko tutaj się zmieniło. A kochani, z Luckiem możemy być jeszcze wiele, wiele, wiele razy, a tutaj warto pozobaczyć. Pewnie chowa się w jakiejś jaskini. Poleciałam do niego.
W głębi pieczary rozległo się miarowe, urwane postękiwanie. Przycisnęłam się do kraty i ostrożnie wyjrzałam zza niej. Loy robił pompki na pięściach. Na jego plecach wyraźnie rysowały się naprężone mięśnie. Jak zaczarowana obserwowałam jego ruchy. Po bokach ście- ściekały mu krople potu, zatrzymując się na chwilę w zagłębieniach między żebrami, a potem płynęły w stronę brzucha, znikając z widoku. Loy ćwiczył jeszcze kilka minut, a potem wstał i potrząsnął głową i nie patrząc w moją stronę rzekł. Podglądasz? O, ja przepraszam. Co się stało? Chciałam o coś poprosić. Zawsze do usług. Zawstydziłam się nieco od przypływu jego uśmiechu, ale szybko wzięłam się w garść. Po rytuale pojawiła się we mnie siła, moc. Czuję ją, ale nie wiem, jak ją operować, jak ją oswoić. Podszedł do mnie, dotknął splotu słonecznego. Czujesz? Tak. Cała twoja siła jest tutaj skoncentrowana. Tak jak gdyby wysuwasz rękę w woreczek, kontrolujesz ilość cukierków, które chcesz wziąć, tak samo możesz kontrolować swoją moc. Odszedł kilka kroków do tyłu, machnął w moją stronę. Spróbuj się nie zabijać mnie, a potem pozbawić przytomności. Co? No już, spróbuj. <clears throat> A jeśli zrobię ci krzywdę? Uśmiechnął się z mieszaną ironią i gzy. Nie sądzę. Znów machnął ręką. No już, śmiało. Och, no dobrze. Przymknęłam oczy, wyobraziłam sobie, że czerpię część mocy z wyciągniętą ręce, skierowałam ją na Loya. Tylko z lekka się zachwiał. Ty nie poruszysz nawet myszki. Jesteś pewna, że masz moc? No dobrze. Zapas energii był ogromny. Musiałam wziąć tylko jego cząsteczkę. Wow! Loya odrzuciło na ścianę. Cios był tak silny, że na skale pozostały pęknięcia. Aj, Loy! Podbiegłam do niego, opadłam na kolana, gorączkowo zaczęłam go badać. Och, to to było mocne! Jesteś cały? Niby tak. Uniósł się nieco, oparł o ścianę. Widzisz, to takie, to nie takie trudne. Usiadłam obok niego. Tak! Zapanowało niezręczne milczenie. <clears throat> Loy? Tak? Dlaczego ciągle się biłeś, kiedy byłeś fyrem? Loy poruszył się, próbując zmienić pozycję, zupełnie jak gdyby to jedno pytanie sprawiło, że poczuł się nieswojo. Znajdując się w ciele zwierzęcia, będąc człowiekiem, nie móc się powiedzieć, co trudne, byłem pełen agresji, nienawiści i rozpaczy. Ojej. Ale w ogóle pamiętam, co Lucek mi powiedział podczas naszego treningu i tak w ogóle to szkoda, że nie można zrobić tak, że najpierw potrenować z jedną osobą, potem z drugą, tylko trzeba wybierać. A ja tak nie lubię wybierać. Chcę z wieloma. Chciałem się nawet zabić. O nie. <clears throat> A jak teraz?
Teraz mogę o tym opowiedzieć. Spojrzał na mnie otwarcie, szczerze, z prawdziwą wdzięcznością. Dziękuję ci. Twoje stosunki z Loyem poprawiły się. Coś w głębi jego oczu zmuszało, bym na niego patrzyła, nie odwracając się niby pod wpływem hipnozy. Nie ma za co. Loy odsunął się ode mnie z lekka, nagle zrozumiałam, jak blisko staliśmy. Wstał, podał mi rękę i pomógł się podnieść. Masz zamiar zostać w tej pieczarze? Nie mam dokąd iść. Możesz zamieszkać w szkole. Nie. Jego odpowiedź była twarda. Zbliża się wojna, chcę być na neutralnej stronie, zanim wybiorę, do kogo się przyłączyć. Jeszcze nie zdecydowałeś? Nie wiem, która ze stron jest mniejszym złem. Na razie zbieram siły i informacje. Wyjrzał na zewnątrz i patrzył na niebo. Niedługo się ściemni, lepiej już wzlatuj. Wziął mnie za ręce, ścisnął je i szybko puścił. Pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć. A teraz leć. Dziękuję, Loy. Rozpostarłam skrzydła, wiatr od razu mnie uniósł. I'm so sorry. Lodowaty wiatr hulał w to w jedną, to w drugą stronę, zupełnie jak gdyby nie mógł znaleźć sobie miejsca. Tam jest mały Malbonte i anioły i demony. Skuliłam się i rozejrzałam. Gdzie ja jestem? Próbowałam sobie przypomnieć, jak się tu znalazłam, ale nie dałam rady. Nie! Wokół małego Malbonte zamarły nieznane mi anioły i demony. Uspokój się, nie zrobimy ci krzywdy. Podchodzili do niego ostrożnie, ale on cofał się wciąż krzycząc. Nie! Jego krzyki przebudził fala energii, która zmiatała połowę nieśmiertelnych. Część z nich już nie wstała. Przestań! Nic ci nie zrobimy! Zrobili jeszcze kilka kroków w jego stronę, ale Malbonte znów wściekle zakrzyczał. Nie! Ach, pod wpływem instynktu ból zatkałam uszy. Nie! Nieśmiertelni zrobili to samo, ale to im nie pomogło. Jeden za drugim padali na kolana, a potem na bok lub w tył, aby więcej się nic nie poruszyć, pozabawić ich krzyk dziecka. O mój Boże! Tuzin martwych, wykrzywionych strachem twarzy zamarł mi przed oczami. Zabił! Zabił ich wszystkich! Kochani, mam nadzieję, że mi wybaczycie te problemy z głosem, ale obiecuję wam, że kiedy będę mogła, to głos będę dodawać. Patrzyłam na Malbonte. Dyszał ciężko, jego ramionka pospiesznie unosiły się, opadały, żeby znów podnieść się w napięciu. Był wystraszony, dotknąć go i uspokoić. Cały czas tą relację naprawiamy. W milczeniu patrzyłam na... Znaczy, Naprawiamy, zwiększamy. Zagubionego małego chłopczyka, który siedział samotnie wśród pozostawiska swojej nienawiści. Ze zdziwieniem spoglądał na trupy nieśmiertelnych, zupełnie jakby nie miał z nimi nic wspólnego. Jak dziecko, które po zdeptaniu karalucha nagle dziwi się, że owad już się nie rusza. W głowie nie miałam konkretnego celu, chytrego planu, altruistycznych pobudek. Po prostu podeszłam do Malbonte, położyłam mu dłoń na ramieniu. Ku memu zdziwieniu poczuł mój dotyk. Drgnął, patrzył wprost na mnie. Jego wyschnięte wargi powoli rozchyliły się ze zdziwienia. Widzisz mnie? Wpłynęłaś na bieg historii. Jego policzki były mokre. Jednym szybkim ruchem otarłam mu łzy. Malbonte podniósł na mnie pytające, błagalne spojrzenie, lecz ja w tym momencie zaczęłam się już oddalać od widzenia i od Malbonte. Drgnął, wciągnąć podnąc ręce, jakby próbował mnie złapać, ale ostatecznie nie pobiegł za mną. Po prostu patrzył, jak się oddalam. Niebawem Malbonte zmienił się w płaski obraz gdzieś na horyzoncie, a potem w ogóle zatonął we mgle. O mój Boże, this is a... Ach! Noc, cisza. Leżałam w łóżku zaplątana w kołdrę. To był sen, nie widzenie we śnie. Serce zaszalało w piersi. Drżałam, nie mogłam się uspokoić. Przycisnęłam się palcami do ściany. Odjęłam nogi rękami i patrzyłam w jeden punkt, nie myśląc o niczym. To było jak medytacja. Sapanie mini w tle, w tle pomogło mi się uspokoić. Chciałam położyć się z powrotem, ale w kącie przemknął jakiś cień. Hmm? Cień osie- odzielił się do szafy i którąś dotąd zlewał, zmienił się w postać. Uniosłam, wpatrywając się w ciemność. Cień nagle poruszył się, tym razem szybko, nie kryjąc się, rzucił się na mnie. Ach! Zatkało mi usta. Sucha, duża dłoń pachniała sosnowymi gałęziami i rzeką. Ten zapach, nie mając nic wspólnego z otoczeniem, tak mnie dziwił, że szeroko otworzyłam oczy. Malbonte... Mm. Dlaczego widzę twoje życie? Po co posyłasz mi te widzenia? Nacisnął ręką mocniej, wciskając mnie w poduszkę. Zaczęłam się dusić. Mm. Zabrałaś mi sny! Patrzyłam w jego wyrażające żądzę oczy. Było w nich wiele nienawiści, ale za nią kryło się coś jeszcze. Być może udawało mi się dostrzec coś, czego naprawdę nie było? Na, nie, nie narastający strach, myśl, która zmieniła się w pewność. On mnie zabije! Przez chwilę chęć zrobienia tego, co bym była widoczna w mowie jego ciała, lecz nagle drgnął, odskoczył ode mnie, jakby się sparzył i rzucił się z powrotem w ciemność. O mój Boże. Ach! Noc, cisza. Leżałam w łóżku zaplątana w kołdrę. Podwójne widzenie? Malbonte tu nie było? Przeszłam się do pokoju, badając go. Wszystko tak, jakby było. Mimi spała słodko. Mam, szczę- na szczę- mam szczęście, niczym się nie, się nie martwi. Wróciłam do łóżka. Długo patrzyłam w kąt, jakby oczekując, że znów zamajaczy w nim cień. Do diabła z tym! Przykryłam głowę kołdrą i, ka- i tak w ciemności bezpieczna zasnęłam.
To były podwójne widzenia. Rankiem mama wezwała mnie do sali rady szkolnej. Przyszłam jako ostatnia. Herat, Miselina, Demon Manon i nawet Crowley i, i Lilo siedzieli już za stołem. Serafin Crowley nie wyglądał najlepiej, ale w każdym razie zdrowiej niż tydzień temu. Kiedy weszłam, mama zwróciła się w moją stronę poważną, pełną skupienia miną. Wejdź, siadaj. W szkole nie ma już prawie nieśmiertelnych, niektórzy byli godni zaufania. Za to już wiecie, w szkole pojawił się szpieg. To pewnie któryś z aniołów, demonów. Zmieniamy wybory, to pewnie któryś z, demon, z demonów, ale tak ogólnie to nie podejrz- bardziej bym podejrzewała anioły, bo one pragną władzy i tak dalej. Ale też nie wiadomo, ale teraz powiem, że to pewnie któryś z demonów, bo jak wiecie, this part of angel nieczysty. Herat uśmiechnął się. Na pewno któryś z demonów. Kto, jeśli nie one? W głosie wyraźnie słychać było sarkazm. Kto by nie by, kto jeśli nie one? Nie był, zabrałam tu tych, którym mogę zaufać. Jaki zaszczyt! Co się stało, Rebeko? Usiadłam za stołem. Pole, po, y, poleciałam sprawdzenie wszystkich ksiąg i amuletów, jak przechowywane w szkole. Niedawno odkryliśmy, że brak amuletu, który skrywa energię. Felicio miał taki. Tak, ale on wierzy, że to był Feli... A, tak, ale on wierzy, że to był Felicio. Ukradł amulet silniejszy od swojego. Tak na pewno, to na pewno dla Malbonte, żeby szefa go nie znalazł. Ale czy ten amulet dał sobie radę z energią Malbonte? Mnie też wydaje mi się to wątpliwe. Czy potrzebuje amuletu do czegoś innego? Mama złożyła dłonie, jak do modlitwy, i w zamyśleniu przycisnęła je do ust. Na razie nie wiemy, jakie dokładnie plany ma Malbonte. Tak, i to jest problem. Nie możemy przewidzieć jego dalszych działań. Miselina podniosła rękę i rozległ się spokojny, wysoki głosik. Wysoki? Ona ma wysoki? A co z Cytadelą? Oni nam pomogą? Mama odpowiedziała gwałtownie, jak gdyby dając znać, że nie ma co do tej dyskusji. Nie. Szkoła zyskała absolutną autonomię. Teraz zostaniemy sami, bez nadzoru i bez pomocy. Rebeko, wygonili cię z rady? Jak do tego dopuściłaś? Uporządkowałam priorytety. Manon skłonił głowę, wyrażając szacunek. Prócz innych kłopotów mamy jeszcze jeden istotny problem. Mama zwróciła krótką przerwę. Niedawno wysłaliśmy skrzydło bojowników po aprowizucję, ale nie wrócili. Jedzenia już nie ma. Ale my i tak nie jedliśmy już kilka dni. Wiem. Trzeba wysłać skrzydło lotników jeszcze raz, ale nie ma kogo. Zgłosił się tylko Andy i kilku chłopaków. Za mało ich. Ja też polecę. Wykluczone. Sama powiedziałaś, że nie ma nikogo innego. Mama pomilczała. Wiki, jesteś pewna, że dasz sobie radę? Ja pos- jest, postaram się, jestem pewna, nie wiem. Jestem pewna.
W oczach mamy mignęła duma. Jest, jeśli jesteś pewna, w takim razie ja nie wątpię w ciebie, córeczko. Wstała zza stołu. Postanowione, Wiki wraz z pozostałymi wyrusza po aprowizję. Sądzę, że na tym możemy skończyć naradę. Kiedy wychodziłam z sali narad, ogarnęło mnie przeczucie. Nie mogłam powiedzieć, czy było dobre, czy złe, ale jedno wiedziałam na pewno, coś miało się zdarzyć. Okej. Trzeba było wstać wczesnym rankiem. Skrzydłolotnicy zawsze wylatują z pierwszymi promieniami słońca. Andy był w awangurze grupy, czyli tam chyba w czołówce. Wydawał krótkie polecenia, pilnował załadunku pustych kontenerów na drewniane platformy. Czterech skrzydłolotników wzięli grube liny i wzlecieli, podnosząc ładunek. Skąd bierzecie prowiant? Zależy. Czasami się z nami myśliwi łowią zwierzęta, lecz przeważnie cytadela zostawi prowiant w umówionym miejscu. Mamy kilka miejsc, w których jeszcze nie zabraliśmy aprowacji, lecz na razie nijak nie uda się tam dotrzeć. Andy zauważył, że skrzydłolotnicy z ładunkiem już byli gotowi do odlotu. Gwizdnął, machał ręką pozostałym, krzyknął. Już czas! Andy leciał przed wszystkimi. Ja leciałam za nim na fyrze. Droga była długa. Z początku czułam niepokój, ale stopniowo minął. Długa podróż, już męcząca, ale ogólnie to nic takiego. Przyglądałam się niebu, skałom, czubkom drzew, gdy nagle zostałam zaatakowana z prawej strony. O nie! Wszystko wokół zakręciło się, zawirowało i tylko kątem oka zdążyłam zauważyć, że innym skrzydłolotnikom ktoś nakłada na głowy worki. Nie! Próbowałam wyrwać się z czyichś twardych objęć, ale na mnie narzucono worek i spętano mi ręce. Nie wiedziałam, dokąd nas prowadzą i co będzie dalej. Poczułam, że wyrzucono mnie do pustego kontenera na żywność. Andy chciał mi coś powiedzieć, ale kazano mu milczeć i chyba uderzono go w głowę. Dokąd nas zabierają? Czego od nas chcą? Niepewność jest najgorsza ze wszystkiego. Po skończeniu długim czasie wypuszczono nas i zmuszono, byśmy uklękli. Nasi porywacze zarozmawiali ze sobą, lecz nagle ich rozmowy ucichły. Dały się słyszeć spokojne kroki, które ucichły, gdy dotarły do mnie. Dotknęłam palcem noska buta, zupełnie jakbym na podstawie tego muśnięcia mogła rozpoznać, kto to jest. Rozległ się śmieszek. Porywacza pozbawiła moja próba. Wszik! Zerwano mi z głowy worek. O no, Malbonte patrzył na mnie z góry. Malbonte uśmiechał się, ale jego uśmieszek zmienił się w wyraz zdziwienia. Zupełnie jakby nie spodziewał się, że zobaczy mnie. Przykucnął tak, że nasze twarze znalazły się na jednym poziomie i rzekł spokojnie. Witam w moim sekretnym obozie. O mój Boże. Już dotarliśmy. This is the end of this odcinek. pięćdziesiąt aniołek, dziewiętnaście demonek, dwadzieścia trzy chwała i osiemset pięćdziesiąt siedem diaksów. Mam nadzieję, kochani, że <clears throat> w miarę dobrze się nagrało. Niebawem widzimy się w kolejnym odcinku z Sekret Niebios Nieczystego Aniołka. Kocham Was, papatki.